I hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, a przed wami dzisiaj materiał z Grida 2 w wersji demonstracyjnej. Będzie to, z tego co pamiętam, Nissan Nismo, punkty kontrolne i trasa chyba w Paryżu. Tam jest taki jeden moment, gdzie gra zlagowała i zlagowała prawdopodobnie przez komputer. Nie, komputer czegoś nie doczytał i zlagowało się. Natomiast ja dzisiaj chciałbym z wami pogadać sobie na temat nie wiem czego, prawdopodobnie coś sam wymyślę pod koniec, ale pogadamy sobie na temat może tego, że były targi E3 i pokazano wersję GTA 5 w wersji na PlayStation 4. Zapowiedziano GTA 4 na PS4, Xbox One i PC, co jest dosyć ciekawe, bo to było wiadome w perspektywie czasu, że zostanie to zapowiedziane. No i cóż, widziałem te targi i powiem szczerze, że to GTA 5 na PS4, no graficznie jest różnica faktycznie.
Wystarczy jedno uderzenie w bandę, a auto odbije się od niej jak piłka.
Natomiast z tego, co się dowiedziałem, na pewno będą rozwinięte jakieś tam wątki, ale wydaje mi się, że jest to jakiś tam chwyt marketingowy i raczej kampania będzie taka sama jak na current-genowych generacjach konsol, czyli Xbox 360 i PS3.
Krawężniki pomogą ci wypatrzyć najbliższy zakręt. Dotarłeś do punktu kontrolnego. Przedłużono ci czas.
I w sumie, no wiadomo, grafika, bo to jest to, co każdy rzuca, że patrzcie, PS4, jaka grafika, PS3, jaki śmieć i tak dalej. Natomiast ja wam powiem, że jeżeli chodzi o porównanie PS4, PS3, to jest jak porównywanie polskiej ekstraklasy do brazylijskiej. To jest dokładnie takie samo porównanie, że to jakbyście wzięli polską reprezentację i porównali ją, nie wiem, na przykład do Holendrów, tak?
Dodatkowy czas z pewnością się przyda.
To jest dokładnie to samo, że różnica jest wielka, bo jest różny poziom gry w obu reprezentacjach, tak? To dokładnie to samo jest z konsolami, że te konsole się różnią, bo technologia poszła do przodu i po prostu dała więcej możliwości na tamte czasy. PS3 i Xbox 360 to były po prostu kombajny do gier i generalnie każdy kupował konsolę tylko po to, żeby pograć w jakieś tam tytuły. Natomiast nie każdego wtedy było stać na właśnie peceta za notabene 3000, tak? Z jakimiś tam ulepszeniami, usprawnieniami, udziwnieniami i tak dalej, i tak dalej. No i była jeszcze jedna rzecz, która różniła wtedy PS3 od komputerów, że na trzech PS3 można było złapać serwery Pentagonu, tak? W tym momencie jest to niemożliwe i wiadomo dlaczego. Natomiast moc obliczeniowa pozwala na bardzo dużo tej konsoli. Fakt, czasem się zacina, ale jest fajną konsolą. Natomiast PS4, no nowe układy graficzne, to wszystko nowe, z jakimś tam, nie wiem, no z 2013 to są pewnie technologie, także są to dosyć nowe technologie. PS3 w sobie posiada technologię z 2008 roku, czy 7? Chyba 8, 7 rok. I Wtedy to był też przełom, także to było wszystko nowe, fajne, ciekawe i tak dalej. Natomiast tutaj, no cóż, teraz to jest właśnie takie porównanie polskiej reprezentacji do holenderskiej reprezentacji narodowej. To są różne poziomy, to jest różny stopień zaawansowania. Ja na razie, no mówię, czekam jeszcze na The Crew Drive Club, jak się pojawi i wtedy prawdopodobnie kupię sobie PS4 i wam pokażę jakiś tam materiał właśnie z tej konsoli. I cóż. Nie wiem, no nie mam więcej tematów, przepraszam was za jakiekolwiek tam dziwne helikoptery, samoloty, ale to są uroki mieszkania blisko lotniska. I po prostu tak to wygląda, że przylatują wszystkie samoloty, helikoptery nad tym osiedlem, na którym ja mieszkam. I cóż, kolejny film, nie wiem kiedy się pojawi, prawdopodobnie za jakiś czas, ale nie jestem w stanie powiedzieć kiedy. Natomiast mam nadzieję, że wam wakacje będą mijały fajnie. Gdzieś wyjedziecie, nie będziecie siedzieli całe 2 miesiące przed komputerem. No i cóż, to chyba na tyle, chociaż widzę, że mam jeszcze trochę czasu. Najwyżej trochę materiał przedłużę. Co jeszcze chciałem powiedzieć?
Jeszcze 10 sekund.
Jeżeli chcecie zobaczyć materiał z LoL, jakieś tam poskładane fragmenty, to napiszcie mi w komentarzach.
To było jak dotąd najszybsze okrążenie.
Ja zrobię to w czasie jakimś tam, powiedzmy, złożę tam to z kilku gier. No i zobaczymy wtedy. Zapraszam Was również do lajkowania mojego Facebooka.
Jeszcze 5 sekund.
Linki wszystkie będą w opisie oczywiście.
Zdążyłeś w ostatniej chwili.
Lajkowania Facebooka, lajkowanie, followowania HitBoxa.
Dasz radę dotrzeć do następnego punktu.
Przy wolniejszej chwili na pewno zrobię jakiegoś live'a. Co jeszcze? To chyba tyle. Jak mi coś tam jeszcze jakiś link dodam pewnie, ale to chyba tyle. Czyli Facebook, HitBox, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie znajomym to wszystko.
Mam wrażenie, że to zwycięstwo to także moja zasługa.
Także trzymajcie się, na razie, hej, do zobaczenia, mówił dla Was Paweł, elo.